Czy zapomniałam jeszcze o jednej rzeczy dla Was. Widzicie, jaka ze mnie gapa, wylosować Wam pytania ogólnie. Dobra. Jeszcze potwierdzające pytanka. Pogardę macie, mężczyźni, z bliźniąt. Nieufność. Mhm. Czyli doszło do jakiegoś romansiku, mogło dojść do czegoś. Odrzucenie. Boicie się, lęki macie na sto procent. Ale chcecie z nią założyć rodzinę, czyli w dobrym kierunku ta relacja się szykuje, naprawiająca. Yy, poważne plany macie, kobietki, bardzo fajnie. Chcecie mieć dzieci, założyć rodzinę, super. Coś wiemy. Macie do niego gniew za coś. No to tak jak mówiłam, no wróć do mnie, rozstaliście, żal, gniew, czyli albo poszedł za drugo, albo po prostu była kłótnia, której po prostu nie potrafiliście sobie poradzić, no i się rozstaliście i jeden do drugiego ma żal, gniew, ale to jest do wyjaśnienia, kochani, głowa do góry, bliźnięta. Teraz <laughs> powiem szczerze, do zobaczenia.